Dzień dobry, konnichiwa,
Mama des.
Dzisiaj
Tak, dzisiaj mówimy po polsku. Tylko, tak? Po polsku.
Tylko po polsku.
Tylko po polsku oczywiście będą, bo dzisiaj Lauri będziemy czytali poezję.
Tak?
Poezję.
Tak.
To jest niesamowite. Słuchajcie, taki odcinek poezja, ale poezja dla kogo, Lauri? Dla dzieci.
Ci.
Dla dzieci. Słuchajcie, chcieliśmy porównać, bo niedawno była rocznica śmierci polskiej poetki, która pisała tylko dla dzieci, pani Wandy Chotomskiej. I chcieliśmy porównać, jak wyglądają te wiersze dla dzieci japońskie, japońskich artystów, poetów. I właśnie dwa wiersze pani Wandy Chotomskiej przetłumaczyliśmy, Lauri, na język Nie, no po polsku są, ale my przetłumaczyliśmy Po japońsku.
Po polsku. Po japońsku.
Mów normalnie, proszę cię, bo zaczynamy się gubić. Okej, czyli Lauri dzisiaj poezja, tak?
To będziemy już czytać.
Będziemy czytać i co? Pierwsze, Lauri, to co? Ale pierwsze, powiedzmy, pierwszy tytuł, jaki jest?
Omocha no machi.
Omocha no Machi, czyli Porando Go, miasto zabawek. Słuchajcie, tytuł tego wiersza, który teraz przeczyta Lauri, właściwie to też jest piosenka, tak, Lauri? Bo z tyłu tej książeczki, którą mamy, są nutki, czyli jakby, słuchajcie, ten wiersz można też zaśpiewać, czyli to jest taki wierszo-piosenka, tak?
Tak.
No dobrze, no to proszę cię, słuchamy pierw po japońsku. Aha, jeszcze mi powiedz, kto napisał ten piękny wiersz.
Kto
Omocha no Machi mamy napisał Kaino-san, tak?
Kaino-san,
Kaino-san i tu jest jeszcze piękna ilustracja, to potem...
Fukuhara-san.
Tak, Fukuhara-san, czyli dobrze, miasto zabawek w języku japońskim. Proszę głośno, wyraźnie. Czytaj, Lauri.
Wszystko poczytać?
No.
Wszystko?
Dwie zwrotki, tak? Głośno i wyraźnie.
Tu? Tu i po polsku?
Nie, pierwsze ty przeczytaj, a potem ja przeczytam osobno po polsku.
やっとこやっとこ繰り出した。おもちゃのマーチがラッタッタ。人形の兵隊勢ぞろい。おんまもわんまもわんわもラッタッタ。やっとこやっとこ一回り。キューピもポッポもラッタッタ。フランス人形も飛び出して、笛吹きゃ太鼓がパラパンパラパン。パンパラパン。
何か楽しみね。
楽しみ。
何か、聞こえると楽しい。そして、ポランド語、私たちのこの translate ね。Tak przetłumaczyliśmy ten wierszyk na język polski wspólnie. Miasto zabawek. Napisał Kaino-san, a rysunki zrobiła Fukuhara-san.
Wreszcie, wreszcie w zabawkowym mieście rozbrzmiała muzyka. Żołnierzyki drewniane w marszu tym prym wiodą, a przed nimi tak pięknie białe konie kroczą. Wreszcie, wreszcie dookoła jeszcze Kiupi Kupidynek i Popo Ptaszyna ramię w ramię i francuskie lale pięknie przyodziane. Wtem gwizdka głośny dźwięk rozbrzmiał wraz z bębnami w tym radosnym marszu zabawek drewnianych. Okej, i co, Lauri? Drugi, tak?
Tak.
Cugi, cugi. Jaki tytuł?
象の鼻は長いな。
I proszę, kto napisał?
小林さん。
Tak, a rysunek?
杉田さん。
Sugita-san i słuchajcie, to też jest wierszyk, który można zaśpiewać. Dobrze, Lauri, czytaj po japońsku.
象の鼻は長いな。二本の牙も長いな。尻尾だけ割合短いけど、象の体は大きいな。ピラピラ耳も大きいな。目だけは割合小さいけど。
O, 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 sugoi kirei ne, kono zosan.
ワン。
Okej, Lauri, soshite? I teraz co? Po polsku, tak?
Tak.
Po polsku ten sam wiersz, słuchajcie, to jest też nasze wspólne tłumaczenie. Tytuł Słoń ma długi nosek. Napisał Kobayashi-san, a rysunki zrobił Sugita-san. Nosek słonia jest długi, oj długi. I kły słonia są długie, oj długie. Tylko ogon króciutki. Ciało słonia jest duże, oj duże. I uszęta ma duże, oj duże. Tylko oczka malutkie. I to, Lauri, były dwa japońskie wiersze, tak? A teraz porównamy sobie, jakie to wiersze napisała pani Wanda Chotomska, czyli polska pisarka.
Fajne.
I pierwszy może teraz mama zacznie, co?
Das mi.
Ja zacznę od pierwszego wiersza, który ma tytuł Odkurzacz. Poszukaj sobie, czy tu masz odkurzacz, czyli mama pierwsza czyta. Wiersz ma tytuł Odkurzacz i napisała Wanda Chotomska. Dzień dobry! Odkurzacz się kłania. Jeszcze nie jadłem śniadania. Z głodu mi burczy w brzuchu. Dajcie mi garść okruchów, dajcie mi trochę kurzu, to będzie moje śniadanie. Czy chcesz przy stole usiąść? Dziękuję, zjem na dywanie. I Lauri po japońsku ten sam wiersz.
掃除機ワンダショトムスカ。こんにちは、僕は掃除機です。まだ何も食べてない。お腹が空いてぐーぐー。 Delicious ホコリをたくさん食べたい。でも待って待って、一つお願いありますので、テーブルで食べたくない。僕にカーペット一番いい。おいしい。
<laughs> 面白いね。そして、jeszcze jeden, a to もう一つ、同じ、ワンダ・ホトムスカさん、もう一つ、poemu. Jeszcze jeden wiersz Wandy Chotomskiej pod tytułem Kapelusz. Przed tygodniem w mieście Łodzi pewien pan po sklepach chodził i sprzedawców prosił wielu, by wybrali mu kapelusz. Na kanapach krytych pluszem siadał, mierząc kapelusze, czarne z wstążką i bez wstążki, z filcu, z pilśni, gładkie w prążki, szare, szyte grubą nitką i myśliwskie z małą kitką. Coraz spod innego ronda do lusterka pan spoglądał, aż go rozbolały uszy od mierzenia kapeluszy. I powiedział, zasmucony, może znajdzie się czerwony, nakrapiany w kropki białe, bo się muszę panom przyznać, że ja jestem muchomorem. <laughs> Okej. Lauri. Nihongo.
帽子、ワンダ・ショトムスカ。ウッチの街でエレガントなミスターが店に来ました。帽子を選ぶために。黒い帽子を見て、そしてリボンありとなし、また次と次に頭で置かれました。たくさんの帽子をチェックしてから耳痛くなったよ。我慢できずに言った。白い点の赤い帽子が欲しい。僕はベニテングタケだって。
どうしたの？ママこのポエム大好き。子供頃もずっと笑ってた。また、また懐かしくなった。I on był muchomorem, tak?
Tak.
日本語という。
ベニテングタケ。
ね、どうしてすぐ早い言わないね。いろんな帽子、帽子、帽子チェックしてね。もうやっと最後。私本当にこの一つタイプ帽子だけ欲しいね。そしてラウリ、OK。最後、あと何ラウリ考えるこの Japanese？さっきのこの子供のため poem とこのポランド、ワンダ・ホトムスカ、やっぱりちょっとこの似てるね。
似てますね。
ちょっとこの優しい、ちょっとこの funny、楽しい、楽しい poem ね。子供たち、ちょっとこの子供たちの世界ね。ちょっとファンタジーとか面白いね。OK、ラウリ、あと最後、最後ニュース。ラウリのセタ、クマちゃん、パンダじゃない。でも、私たちちょっと待ってください。
パンじゃ。
パンダニュースありますね。
パンじゃ。
Ech, そしてビデオ、残念でもないね。今みんな写真見て、ちょうど昨日ね、ちょうど昨日新しいニュース出てきました。ラウリ、何のニュース、何のこの2匹パンダ、レイレイと何のニュース昨日出てきた？
シャオシャオ。何のニュースですか？
今この2匹何キロぐらい？
9キロ。
10キロね。
10キロ。
だからもう10キロなりました。本当にもうすごい重いね。昨日ちょっとこの、ね、ニュース見た。やっぱりもうすごいね。重さ。もうもちろん可愛いでも、もうだんだんだんだん大きくなるね。OK、ラウリ。もうこれ。I to, ラウリ、何かポランド語言う。I to był co? To był taki...
Było fajne.
No było fajne. Fajny, poetycki odcinek, słuchajcie. To były wiersze, tak?
Tak.
Polskie i japońskie. I co, Lauruś? I niedługo znowu pewnie nagramy jakiś odcinek. Znowu jakieś porównanie może wierszy świątecznych.
Tak.
Lauri, niedługo święta.
Tak.
To może zrobimy, że jakiś wiersz japoński świąteczny i jakiś polski, co?
Tak.
Żeby się wprowadzić w taki nastrój Christmas. Okej, minasan.
ありがとうございました。
Dziękujemy. Trzymajcie się.
Do widzenia.
Pa, pa.